Siemaneczko, witam Was wszystkich na kolejnym vlogu. Jest to kontynuacja poprzedniego filmu z Wrocławia. Znajduję się aktualnie w pociągu kierującym się do Opola Głównego, gdzie spotkam się z kolegą DolnośląskiMK. Jak widzicie na załączonym wideo mam pobrane schematy linii kolejowych, które są do pobrania za darmo w informacji turystycznej Kolei Dolnośląskich. Zapraszam na vlog i zapraszam również też do komentowania, lajkowania, no i pozostawienia subskrypcji dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego materiału. Także witam, jestem aktualnie w Opolu Głównym. Przyjechałem z Wrocławia E D siedemdziesiąt dwa sto zero jeden. Splecowany z sześć minut, ale nie było źle. E P zero siedem cztery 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 Telga Artus.
InterCity Orzeszkowa E D sto sześćdziesiąt jeden zero piętnaście z Jeleniej Góry. Z Białegostoku do Jeleniej Góry. O godzinie dwunastej pięćdziesiąt siedem mieliśmy pociąg do Opola Groszowic, więc aktualnie z tego miejsca będziecie widzieć materiały i za chwilę też opowiem coś o budynku dworca kolejowego. A więc stacja Opole Groszowice została otwarta drugiego listopada tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Jest ona stacją węzłową w województwie opolskim i według klasyfikacji P K P ma kategorię dworca aglomeracyjnego. Linie kolejowe, które przebiegają przez Opole Groszowice, jest to sto trzydzieści dwa Bytom Wrocław Główny, sto trzydzieści sześć Kędzierzyn-Koźle Opole Groszowice, dwieście siedemdziesiąt siedem Opole Groszowice Wrocław Brochów, no i dwieście osiemdziesiąt Opole Groszowice Opole Główne. Także przechodzimy dalej do oglądania przelotów pociągów.
E P zero dziewięć zero zero trzy. E P zero dziewięć zero osiem. InterCity Hetman. B R dwa osiem pięć. sto dwadzieścia trzy. zero dziewięć. E P zero dziewięć zero czterdzieści cztery. P U sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia pięć. AIDS, AIDS Panorama.
InterCity Fredro z Warszawy Wschodniej do Wrocławia Głównego. E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero pięć. E U zero siedem E sto czterdzieści osiem Captrain.
Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to bardzo Ci dziękuję, że oglądałeś ten materiał. Zostaw koniecznie łapeczkę na dole, komentarz, no i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli tego jeszcze nie masz. Ja się z Wami żegnam i do następnego.